Cześć moje drogie osoby spod znaku Barana, witam Was bardzo serdecznie, zapraszam na cotygodniowy horoskop. Zobaczymy, co karty Tarota Snów powiedzą o Waszej przyszłości, na co uważać oczywiście, czego się wystrzegać, czego nie robić, a co będzie sprzyjającą kartą. Zaraz za chwilę opowiem Wam o tym i bardzo się cieszę oczywiście, że jesteście. Miło mi jest z Wami tutaj spędzać czas, mówić Wam o podstawowych tendencjach. Jeszcze raz dziękuję za to, że jesteście. No i spójrzmy oczywiście, jak te karty się ułożą. Dla singli diabeł, dla osób zajętych siedem pucharów, dla osób szukających pieniędzy rycerz pucharów, władczyni dla osób, które mają pieniądze, pracę i kochankowie na zdrowie. A więc dobry układ, choć zaczyna go tendencyjnie e, trudna karta, bo diabeł. Diabeł jest z jednej strony trudną kartą, bo mówi o uwiedzeniu, e, pociągu takim typowo erotycznym, wykorzystaniu, oszustwie, manipulacji, ale też i o tym, że można coś przeżyć intensywnego właśnie, nie, można też spotkać kogoś niezwykłego, charyzmatycznego tak naprawdę. Istotą jest, by nie wdać się w jakieś pułapki własnego umysłu, własnego pożądania lub właśnie w manipulację kogoś, kto może nas omotać. Diabeł to niestety jest aspekt takiej pożądliwości i złudzeń, które mogą prowadzić na manowce, ale równocześnie możemy też przeżyć coś intensywnego, z czego możemy wyjść w każdej chwili, jeśli tylko chcemy, jeśli nie będziemy się bać jakby tutaj tej, powiedzmy, powierzchownej samotności. Natomiast siódemka pucharów jest dla osób, które mają tutaj kogoś. Siódemka pucharów to karta także iluzji, ale innego rodzaju. Wy jako para, jako małżeństwo, jako związek możecie mieć do wyboru, do koloru różne opcje, będziecie się zastanawiać nad pewnymi kwestiami. Nie wszystkie kwestie będą prawdziwe, tak? Możecie sobie wyobrażać coś na podstawie zdawkowych informacji, dlatego jeżeli obserwujemy partnera, partnerka i chcemy, partnera, partnerkę i chcemy podjąć decyzję, to nie możemy podjąć jej na podstawie właśnie szczątkowych informacji, tak? Nie oceniamy książki po okładce, dlatego że może być tak, że coś innego będzie lepsze w danej sytuacji niż tylko ta pierwsza powierzchowna ocena. Tak więc uważajmy na iluzje różnego rodzaju. Z kolei rycerz pucharowy jest dla osób szukających pieniędzy, pracy. Rycerz pucharowy to powroty do czegoś, kogoś. Możemy wracać do dawnej pracy, do dawnych ludzi, do dawnych znajomości, do dawnych opcji, pomysłów, aspektów, które kiedyś były dla nas istotne. Dlatego też tutaj oczywiście karta ta wskazuje właśnie na jakiś taki schemat, który się powtarza. Uważajmy jednak na osoby, które nas kiedyś oszukały, miejsca, które kiedyś, no, też zrobiły negatywne wrażenie, dlatego że niestety energetycznie to się powtórzy. To karta niestety um, takich czczych obietnic, tak? Ale na przykład ktoś może nam właśnie tu coś zaprezentować, co będzie pięknie się jawiło w super kolorach. Może być to coś, co znamy, ale będziemy myśleli, że jest jakaś różnica. Niestety może nie być, ale w ogóle będziemy do czegoś, kogoś po prostu powracać. No i karta dla osób, które mają pracę, to władczyni. Tutaj już dużo lepiej, bo to jest karta pozycji, pieniędzy, obfitości, jakiegoś awansu, protekcji kobiety silnej, władczej, majętnej, która może nas poprowadzić, może nam ułatwić coś też tak naprawdę. My możemy teraz w tym czasie osiągnąć znacznie więcej, więc musimy teraz bardziej się pokazać, wykazać, ale właśnie protekcja jakiejś osoby będzie odgrywać tutaj rolę. No i jest to sprzyjający czas, by na przykład iść po podwyżkę. A zdrówko, kochankowie. Kochankowie to karta trudnych wyborów. Możemy dostać jakieś informacje, które będą dla nas e, z, jakby trudne o tyle, że nie będziemy wiedzieli, czy iść do takiego lekarza, czy do innego, czy, czy iść na operację, czy nie iść, e, czy zrobić takie badania, a może inne. Tak czy owak, jakby karta sama w sobie nie jest zła, ale będzie pod znakiem zapytania, tak, że, że nasza sytuacja będzie pod znakiem zapytania, będziemy mieć dylematy. No i właśnie tutaj istotą jest, byśmy podejmowali decyzję tak, jak czujemy. To, co serce podpowiada, to będzie najistotniejsze. Ehm, Tutaj uważajmy na podwójne narządy, układ hormonalny, układ moczowo-płciowy, no i w ogóle sprawy właśnie kobiece, tak, będą odgrywały bardzo istotną rolę. Tak więc generalnie sama w sobie karta nie jest zła, ale jakieś wybory mogą wpływać na nasze życie. Tak więc układ jest ciekawy, troszeczkę skomplikowany, ale jest do przejścia. Dacie radę. Wszystkiego dobrego. Pozdrowionka i przechodzimy dalej do osób spod znaku byka. Witam serdecznie, drogie byki. Spójrzmy na Was, jak u Was karty się będą przedstawiały. Bardzo dziękuję, że jesteście. Cieszę się, że jesteście. Jak zwykle fajnie, że e, mogę czytać te piękne komentarze. Staram się jak najszybciej oczywiście w miarę odpisywać i jestem wdzięczna za Waszą piękną energię. Zobaczmy w takim razie, czego możecie się spodziewać. <clears throat> Już patrzymy. E, single. As buław, fajna karta. As pucharów dla osób zajętych, także piękna. Król mieczy dla osób szukających pieniędzy, pracy. Dziewiątka pucharów dla osób, które mają pracę. No i piąteczka mieczy w aspekcie zdrowia. A więc to zdrowie będzie najbardziej spadkową tendencją wbrew pozorom, ale też powiem o stronach, na które trzeba zwrócić uwagę i które mogą być też ochronne po prostu. E, zaczynamy od asa buław.
Dla singli, single będą się cieszyć, bo idzie do Was nowa energia, nowe impulsy, nowe aspekty, nowe mm, miejsca, w których możecie kogoś ciekawego poznać. No i takie nowe zauroczenia, nowa taka silna, impulsywna energia. To, co zostało zaplanowane, zostanie zmienione. No i tu będą się pojawiać nowe, nowe, nowe postacie w naszym życiu. Skorzystajmy z tego. Jest to taka nowa, impulsywna właśnie energia, która może być nieco krótkotrwała, ale fajnie, bo przynajmniej będzie się coś działo i możecie w związku z tym czerpać z tego też dużo fajnej energii. As pucharów jest z kolei dla osób, które mają kogoś. Wspaniała karta po trudnościach, po konfliktach, po no, zwadach, tak? Gdzie szukamy języka pojednania właśnie, szukamy tutaj spokoju, tak więc to jest odnowa uczuć, piękna karta. W ogóle możemy przeżywać na nowo swoje uczucia. Jest to piękna energia zaręczyn, ślubu, nowych pomysłów w relacji i wy-, wyznania uczuć właśnie w pięknej jakości, tak jakby tu coś nas miało zaskoczyć, partner, partnerka lub w ogóle sytuacja odnośnie kwestii uczuciowej, ale w sensie bardzo pozytywnym, to też jakiś prezent, symbol uczuć, który także sprawi nam wiele radości. Natomiast Król Mieczy jest dla osób szukających pieniędzy, pracy i on jest tutaj taką kartą nieco surową. Czy warto szukać przy tej karcie? Można szukać, chociaż nie jest to taka super karta wspomagająca, nie jest to karta na przykład jak Słońce, która od razu mówi o jakimś sukcesie, perspektywie. Król Mieczy raczej oznacza surowe rozmowy, surowe zasady, osoby czasem czy spotkania z osobami, które niestety nie do końca dotrzymują umów, trzeba pilnować pewnych kwestii, chociaż możemy spotkać kogoś, z kim warto współpracować, ale ta współpraca może być ciężka ze względu na jego taką postawę, na, na sztywność zasad i na specyficzną komunikację. Natomiast możemy działać, ten pieniądz może nie być wielki na razie, raczej, raczej surowy, wyważony i racjonalny, czyli musimy wszystko w, w ramach umysłu oceniać tę perspektywę naszych przyszłych zarobków. Dziewiątka pucharów z kolei ma inną energię, bo osoby, które tutaj mają pracę, będą mogły się cieszyć z czegoś. To jest karta świętowania, zabawy, lawirowania też oczywiście atmosfery, która będzie lekka, przyjemna. I tu osoby, które ciężko pracują i czekają na jakąś dobrą sytuację, wynagrodzenie, nagrodę, mogą się tego doczekać. Może być też tak, że będziecie świętować na przykład to, co zrobi firma i to się też właśnie przełoży na aspekt awansu waszego w przyszłości, czyli że będą większe pieniądze, większe możliwości, większy prestiż. Tak więc tutaj ten aspekt zabawy może mieć różnorakie znaczenie, a może być tak, że to będzie po prostu tydzień luźnych stosunków międzyludzkich, gdzie poczujemy się w, w takiej fajnej, miłej grupie. Także może być po prostu impreza ta firmowa, która też jakby troszeczkę inaczej zmieni te układy. No i zdrowie. Zdrowie ma najtrudniejszą kartę, bo piątkę mieczy. Piątka mieczy jest kartą zabiegów, operacji, nieprzyjemności, nieprzyjemnych wiadomości, jakiejś porażki czasowej, ale jednak e, jakiegoś ciosu, który może być zadany przez daną sytuację, ale tu musimy uważać na osoby trzecie, czyli na ludzi. E, Zwykle mówimy, że na przykład e, pewne kwestie są związane z losem, tak, że nie możemy kontrolować. Tutaj musimy uważać na ludzi, na ich postępowanie. W ogóle jakby walka o zdrowie w związku z ludźmi, kontaktem z ludźmi może być ciężka. I uważajmy na agresywne zachowania ludzi, na zawiść, zazdrość i nieprzejednane ruchy ze strony kogoś, kto może nieoczekiwanie nam zadać jakiś cios. Czasem ta karta symbolizuje na przykład ugodzenie nożem, chociaż no nie wpadajmy w taką tutaj nerwową atmosferę, ale jednak jakby piątka mieczy jest specyficzną kartą i mówi właśnie o jakimś zagrożeniu ze strony kogoś e, niebezpiecznego, trudnego. Tak więc zwróćmy na to uwagę. Jest to karta, gdzie musimy uważać na układ nerwowy też, bo ktoś może nas strasznie zdenerwować i to też będzie taki cios. E, układ oddechowy, gardło i ręce. Także my jak kroimy coś, wiem, że to głupio brzmi, musimy uważać właśnie, by sobie nie zrobić po prostu krzywdy, nawet przez kogoś, ktoś nas zdenerwuje, będziemy coś robić i sami sobie też zadamy jakiś cios. Tak więc zwróćmy na to uwagę, nie denerwujmy się, bądźmy uważni. Tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego, pozdrowionka i przechodzimy dalej do osób spod znaku bliźniąt. Witam serdecznie. Drogie bliźnięta, zapraszam Was oczywiście na horoskop. Zobaczmy, jak u Was przedstawiać się będzie kwestia przeznaczenia. Czy, co będzie ważne dla Was, na co warto zwrócić uwagę. Bardzo dziękuję, że jesteście, że oglądacie, pięknie komentujecie, no i ze mną tutaj jesteście. Zobaczmy na Wasze karty. Single. Dwójeczka de- denarów, osoby zajęte, trójeczka mieczy, osoby szukające pieniędzy, pracy, król buław, as denarowy dla osób mających pracę i dziesiąteczka buław w aspekcie zdrowia, więc układ troszeczkę mieszany. Dla niektórych będzie to trudniejszy układ. Zaczynamy od singli i single tutaj będą balansować, tak? Dwójeczka denarów to takie balansowanie, łączenie dwóch światów, przy dwóch przeciwieństw, Dwóch znajomości, e, takie korelowanie, e, takie koordynowanie czegoś, kogoś, jakiejś sytuacji. Możemy też być w relacjach, gdzie ktoś jeszcze na przykład nie zakończył czegoś, no i niestety też jest między światami tak zwanie, tak? Że nie jest to na przykład osoba wolna w jakimś sensie. Tak więc tutaj e, fajna karta, chwiejna troszeczkę oczywiście, bo ona może zwiastować lepsze i gorsze chwile, e, ale dzięki naszej umiejętności koordynacji możemy pewne rzeczy sobie tu poukładać, choć możemy też być jednocześnie w nieco skomplikowanych relacjach. Trójeczka mieczy z kolei dla osób zajętych to karta żalu, złamanego serca, rozczarowania, smutku, jakiegoś rozłamu, no i rozgrzebywania też ran za przeproszeniem z przeszłości. Szczególnie kobiety mogą tutaj czuć się w jakimś sensie gorzej, po prostu bardziej coś przeżywać. Mogą doświadczyć czegoś oczywiście, co jest nieprzyjemne i to uruchomi tutaj lawinę tych emocji. Musimy uważać właśnie na te niezagojone rany, które bardzo szybko się odnawiają, bo jak ktoś coś zrobił czy czegoś nie zrobił, może być zdrada, ale zdrada może być też po prostu brakiem, nie, nie, że jest ktoś wobec nas nielojalny, a więc też może być to dla nas przykre po prostu. To takie kryzysowe aspekty czasowe, ale tak jakby jednak emocjonalnie trudne. No i co jest ważne w tej karcie, żebyśmy zbyt długo w bólu nie tkwili, nie gloryfikowali go, nie jakby tutaj epatowali tą negatywną energią, pomimo że może być rzeczywiście coś nieprzyjemnego. Z kolei karta dla osób szukających pieniędzy, pracy to król buław. On mówi o dyscyplinie. Fajna karta, karta pozycji, pieniędzy, władzy. Jeśli się do czegoś, kogoś dostosujemy i w ogóle jeśli sami siebie zmotywujemy, możemy naprawdę dużo zrobić, a więc warto być takim właśnie królem buław, taką osobą dynamiczną, silną, zdecydowaną, ale też możemy mieć tutaj w swoim otoczeniu kogoś, kto właśnie będzie działał na naszą korzyść, choć będzie bardzo wymagający. Z kolei karta dla osób zajętych pracą, mających pracę, to as denarowy. On jest fajny, bo on niesie nowe perspektywy, nowe e, układy, nowe możliwości, nowe obowiązki, ale coś, co jest wzrostowe, czyli na przykład, e, że, że ta nowość da nam pieniądze, pozycję, awans, właśnie nagrodę, perspektywę, coś fajnego, nową inwestycję. Tak więc nowe układy też mogą się pojawić, mogą dotyczyć tego, co robimy, a mogą być zupełnie związane z czymś innym, co jest jakby osobne, z dala od tego, czym się po prostu zajmujemy. Natomiast perspektywa finansowa jest naprawdę obiecująca. No i zdrowie.
Dziesiąteczka buław, karta przytłoczenia, trochę depresyjności, takiego zmęczenia. Uważajmy na pracoholizm mimo wszystko, na wielość obowiązków, które wykonujemy, bo jakby nasz organizm już tutaj nie będzie miał siły. Możemy mieć problemy z kręgosłupem, plecami, takie tutaj te kwestie mięśniowe, tak, bóle mięśniowe, osłabienia się pokazują, tak, stawy kości także mogą być nie, nieprzyjemne dla nas w, w, tutaj w ruchu. No i kwestia karku, tak, kark też będzie newralgicznym punktem. Natomiast psychicznie także możemy czegoś nie wytrzymywać i musimy zrzucić jarzmo, tak, odpocząć, przestać o czymś myśleć właśnie, czy zajmować się zbyt wieloma kwestiami, bo nasz organizm będzie wysyłał nam, no tutaj niestety pewne znaki. Możemy też otrzymać informacje dotyczące zdrowia, które w jakimś sensie będą dla nas przytłaczające czasowo, ale jednak będziemy musieli z tym sobie tutaj odpocząć, przeczekać, żeby podjąć jakieś konkretne decyzje. Tak więc układ jest mieszany, ale też daje, myślę, cenne rady i wskazówki. Wszystkiego dobrego, dziękuję za uwagę. Pozdrowionka, do zobaczenia. Hej!